Siema, z tej strony Capsell i witam was na live z Stick Shadow VIP. I sorry, że dawno nie było żadnego odcinka, ale nie miałem po prostu za bardzo czasu. Włączyło mi się już powiadomienie, że jest live. No. Zakręćmy sobie kołem fortuny. I zaraz wam pokażę, co się wydarzyło ostatnio, bo dawno nie grałem w tą, znaczy nie grałem na odcinkach i no, jak możecie zauważyć, teraz to trochę potrwa. No tu są już postacie płatne i mam kilka takich niepłatnych. Mam dużo postaci, praktycznie wszystkie. Tak, wszystkie postacie. I no, zagramy sobie Freezone Gold. Kontynuujemy ten turnament za 50 tych smoczych kul. I jeżeli chcecie, żeby jakieś, nie tylko gaming, tylko na przykład jakieś filmy z jakichś, nie wiem, jakieś filmy albo seriale, żeby się pojawiły na odcinku, to dajcie znać w komentarzu, bo ja mogę z przyjemnością nagrać. Może nie wszystkie, ale coś tam mogę nagrać, no, zawsze. No, to się jeszcze zobaczę, jak to będzie z tym w ogóle. Albo w ogóle, żeby jakieś inne gry, to już napiszcie w komentarzu, to mogłoby się pojawić. Takie. Jak na razie. Jak na razie wygrywamy, nie ma nikogo jeszcze w komentarzach, nic nie ma. A naprawdę nic nie ma? Nic nie ma. No nic. Znowu taki samotny live. Albo że jeżeli chcecie, to wkrótce może się, nie wiem, gdzieś tak któregoś się na pewno kiedyś się może pojawić, że tak powiem, Minecraft taki oryginalny, ale to jeszcze na razie nie. Bo na razie nie mam powodów, po co miałby się w ogóle pokazywać i no, gościu mnie sparaliżował. Więc to jest taki jakby, gościu się pamiętał, nieźle. Dobra, już po nim. Freeza Gold według mnie jest chyba najlepszą postacią. Najsilniejszą chyba. Z tego w ogóle, z tych ludzi. Jeszcze tylko dwa mecze i koniec turnamentu. Ja go też dostałem za siódmy dzień w ogóle.
Fight. Gościu chyba nie wie, z kim zadziera. A nie wiem, powinien się dowiedzieć chyba, nie wiem, albo chociaż skojarzyć, kim jestem. Ładujemy się, zobaczymy, kto będzie miał szybciej maksymalną moc. Ja już mam. On też ma 300. Wiesz co, ja bym sobie już poszedł, ale gościu już... Jaki frajer. No serio. Użył mocy, a ja byłem w ogóle z innej strony, więc... Trochę mu się to nie wyszło. Uderzenie, uderzenie. Mam małe lagi. No, dobra. Mamy już 4 minuty. No nie, gdzieś tak może do 10 się wyrobię, może nie. Takie odcinki. Albo w ogóle nagrywać odcinki na live. <laughs> To by było takie trochę creepy, ale też trochę spoko, bo ludzie by byli w ogóle naturalnie na live'ie. Znaczy na odcinku, tak no. Ja bym wtedy czytał wasze komentarze. Przemyślcie to i osoby, które to obejrzą, niech napiszą komentarz pod tym live'em. A osoby, które są, a mi się nie wyświetlają, niech napiszą komentarz, że są, ale pewnie ich nie ma. Jak zwykle. Kiedyś musiałem w ogóle Persimonowi oferować taką osobowość, żeby w ogóle był na live'ie. <laughs> Bo to tak nie wychodziło. Ale to nic. Gościu mi przywalił. Mamy więcej życia od niego, a on myśli, że jest fajniejszy ode mnie. No to gościu pocisnął. Dobra, chciałem mu skopać ten tyłek. No i nareszcie się opamiętał. Nie wiem, jakieś naprawdę mogłem w sumie nagrywać jakieś tam seriale pomiędzy. Coś tam mógłbym nagrać zawsze. I zaraz możemy umrzeć. Ty, na serio możemy umrzeć. Używaj kuli. Jeszcze jeden cios. No i game over dla niego. Ciekawe ile mieliśmy życia, ale tam odrobinę. Miałby nas na hita ze swojej mocy. I ostatni gościu z turnieju. Proszę Państwa, za chwilę możemy zdobyć 50. To będzie chyba ostatni mecz. Albo...
Albo tak tworzyć muzykę z programu jakiegoś, tak na live tworzenie muzyki. Super Combat Mega 3. No i gościu zadarł ze mną. A nie powinien ze mną zadzierać. Bo osoby, które ze mną zadarły, są słabe jak on. A kto mówi, że ludzie są idealni? No, ja tak nie mówię. No już po mnie. Za chwilę użyję swojej mocy pewnie. Albo mi nakopie tak, że będę słaby. Weźcie, ogarnij się. W ogóle czemu nie używam tych pomniejszych mocy? A no tak, nie mam siły. No to on się ładuje. Będzie znowu... Ja się zastanawiam tylko, jak oni się teleportują. No. Dobra, ładujemy mu. Jestem... Myślał, że może się liczyć z najpotężniejszą postacią z całej gry, czyli Freezą Gold. Czyli ze złotą Freezą inaczej, mówiąc po polsku. Oj, gościu mi pocisnął. To ma tak mało mocy. Ale go wykiwałem po prostu mega. You win. I dostaliśmy, uwaga, dostaliśmy to, na co zasłużyliśmy. Możemy nareszcie zakręcić kołem fortuny. Nie ma nikogo. No, oczywiście. Pieniążki, bo czemu nie? Oj, 5 golda. Co ja mam w ogóle zrobić z tymi diaksami? O, jeszcze jedno zakręcenie, zostało nam 9. Dobra. No i 5 oczywiście. Ja nie wiem, co ja mam robić z tym goldem. No, więc dzięki za obejrzenie tego live'a. Jeżeli ktoś był, niech da lajka w górę, czyli napisze komentarz. A jeżeli ktoś nie obejrzał, niech zasubskrybuje mój kanał i napisze komentarz, jeżeli jest live'a. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.